Prezydent Szczecina Piotr Krzystek powołał trzech doradców. Zajmować się będą wspieraniem działań miasta w takich kategoriach jak kultura, inwestycje, turystyka, a także kontaktami biznesowymi i sportem.
W tym roku zaistniała możliwość powołania doradców. Wiele miast polskich skorzystało z takiej możliwości. Po tę możliwość sięgnąłem również ja, sięgając po osoby z dużym doświadczeniem, dużym doświadczeniem zawodowym, społecznym, z doświadczeniem w tych dziedzinach, które są ważne dla rozwoju Szczecina, dla naszej dalszej działalności, dla budowania strategii naszego miasta, a w przyszłości tworzenia dobrych warunków do tego, aby Szczecin był prężnie rozwijającą się metropolią o znaczeniu nie tylko regionalnym.
Doświadczeni w swojej branży doradcy to Marek Tałasiewicz, Marek Sztark i Leszek Siwecki.
Zostałem doradcą do spraw sportu, turystyki i kontaktów z biznesem. Podstawowe obowiązki, jakie w tej chwili są przede mną, to myślę ważne dla mieszkańców i oczekiwane od wielu miesięcy, nie chcę powiedzieć od lat, decyzje dotyczące lokalizacji stadionu i to byśmy, myślę, chcieli wypracować do końca roku wreszcie i skończyć tą, tę, tę dyskusję, ponieważ trwa to za długo i, i, i to mieszkańcy są wyjątkowo zniecierpliwieni, trudno się dziwić.
A oprócz tego nie można zapominać o sferze kulturalnej. Szczecin walczy bowiem o tytuł Europejskiej Stolicy Kultury.
Chcemy tak analizować i tak doradzać prezydentowi w sprawach zarządzania kulturą, by w Szczecinie nie zabrakło przede wszystkim pieniędzy na działalność kulturalną, żeby wszystkie te środowiska, które wykazują się dużą aktywnością i w których istnieją wysokie potrzeby w kulturze, mogły mieć te potrzeby zaspokojone i żeby nie było białych plam na mapie kulturalnej naszego miasta.
Należy pamiętać, że doradcy tak naprawdę nie są doradcami tylko i wyłącznie prezydenta. Ich obowiązki to przede wszystkim praca na rzecz przyszłości całego miasta.